Cześć, a w tym odcinku chciałbym opowiedzieć Wam nieco o jednym bardzo ciekawym i popularnym telewizorze. Mowa tutaj o telewizorze Samsung Q E sześćdziesiąt pięć S dziewięć zero C. Generalnie telewizor ten jest obecnie bardzo rozchwytywany na rynku. No i powiem szczerze, że też z tego względu zdecydowałem się nagrać to nagranie, w którym opowiem Wam nieco o specyfikacji technicznej tego produktu, będzie nieco o opiniach i cenie tego urządzenia. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich wiadomości, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca, kliknij w polubienie pod filmem i zasubskrybuj mój kanał. Dobrze, a zatem przejdźmy sobie teraz do kwestii związanych właśnie z telewizorem Samsung Q E sześćdziesiąt pięć S dziewięć zero C. No i zacznijmy sobie od omówienia ceny tego produktu, bo zapewne jeżeli zastanawiasz się nad zakupem takiego telewizora, to interesuje Ciebie również cena tego urządzenia. A zatem przeglądając różne oferty w internecie, natknąłem się na ponad kilkanaście ofert tego produktu. No i powiem szczerze, generalnie cena ta oscylowała gdzieś tam w okolicach około trzynastu tysięcy złotych, a zatem trzeba powiedzieć, że jest to telewizor naprawdę ekskluzywny, na który też nie każdy może sobie oczywiście pozwolić. A zatem w taki sposób to się wszystko prezentuje cenowo. Natomiast teraz sprawdźmy, jak to wszystko wypada, jeżeli chodzi o specyfikację techniczną. Sam telewizor wyposażony został w sześćdziesięciopięciocalowy ekran technologii O L E D, a rozdzielczość ekranu wynosi trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli. Telewizor oferuje również format obrazu na poziomie Ultra H D cztery K i co ciekawe posiada również częstotliwość odświeżania ekranu na poziomie aż stu czterdziestu czterech herców. Dodatkowo użytkownicy, którzy zakupią telewizor Samsung Q E sześćdziesiąt pięć S dziewięć zero C, będą mieć generalnie dostęp do systemu Tizen T V, jak i również do funkcji Smart T V, a zatem szereg ciekawych udogodnień w tym zakresie znajdzie potencjalny użytkownik takiego sprzętu. Jeżeli chodzi natomiast o tunery, jakie znalazły się w tym urządzeniu, no to przede wszystkim warto wymienić tutaj tunery takie jak D V B C, D V B S dwa, D V B T dwa, H E F C H dwa sześć pięć. A jeżeli chodzi o wykorzystane technologie w przypadku tego sprzętu, no to wśród nich bezwątpliwie warto wskazać takie możliwości technologii jak Wi-Fi, Bluetooth czy D L N A. A skoro jesteśmy również przy komunikacji, no to może też wspomnę nieco o złączach. W tym przypadku są to cztery złącza H D M I, jak i dwa złącza U S B, a zatem pod względem komunikacji również się to dość nieźle wszystko prezentuje. Z innych kwestii bez wątpienia, co po niektóre osoby zainteresuje wygląd tego telewizora.
Generalnie jest to telewizor, który prezentuje się bardzo atrakcyjnie i którego obudowa jest w kolorze czarnym, a zatem jeżeli preferujesz taki typ obudowy, no to być może właśnie ten model przypadnie Tobie do gustu. Jeżeli chodzi o ciekawe tryby i funkcje, jakie zostały wykorzystane w przypadku tego produktu, to wśród nich warto wskazać takie możliwości i funkcjonalności jak chociażby tryb dla gracza, ale również takie funkcje jak FreeSync Premium czy H D R dziesięć plus, ale również Game Motion Plus czy tak zwane Perfect Viewing Angle, dzięki czemu użytkownik może cieszyć się z szerokich kątów widzenia. Do tego dochodzą też inne funkcje, takie jak chociażby skalowanie do cztery K czy tryb filmowy. Przyszli użytkownicy takiego telewizora bez wątpienia mogą być również dumni z procesora, jaki znalazł się właśnie w tym sprzęcie. Mowa tutaj o neuronowym procesorze Quantum cztery K, którego między innymi zadaniem jest zadbanie o odpowiedni kontrast i jasność podczas oglądania różnego rodzaju treści. Może teraz powiemy sobie jeszcze kilka słów na temat dźwięku, który został zastosowany w tym telewizorze. No i generalnie jest to dźwięk przestrzenny Dolby Digital Plus, czyli w skrócie bardzo porządny system dźwiękowy. Do tego dochodzi również moc głośników na poziomie czterdziestu watów i kodowanie dźwięku z Dolby Atmos. A zatem bardzo ciekawie się to prezentuje, jeżeli chodzi o sprawy dźwiękowe. No i co po niektórych użytkowników na pewno zainteresuje również kwestia parametrów fizycznych. No i w tej kwestii przede wszystkim trzeba wiedzieć, że telewizor Samsung Q E sześćdziesiąt pięć S dziewięć zero C ma następujące wymiary. Szerokość telewizora z podstawą wynosi sto czterdzieści cztery przecinek czterdzieści jeden centymetrów, wysokość telewizora z podstawą ma około osiemdziesiąt dziewięć przecinek siedem centymetrów i głębokość z podstawą wynosi około dwadzieścia sześć przecinek sześć centymetrów. Wspomnę jeszcze, że waga z podstawą to około dwadzieścia trzy przecinek jeden kilogramów, jak i również o tym, że telewizor ma szereg różnych ciekawych funkcji dodatkowych, takich jak chociażby Multiview, Connect Share, czujnik światła czy Picture in Picture, a zatem sporo różnych funkcjonalności i udogodnień znajdzie potencjalny użytkownik takiego urządzenia. Natomiast co do opinii, no to produkt generalnie chwalony jest między innymi za wysoką jakość obrazu, ciekawe i przydatne funkcjonalności, czy za bardzo atrakcyjny wygląd. A zatem tak to wszystko mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi właśnie o to urządzenie. Ja przypominam jeszcze, że link do tego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu, gdybyś chciał poznać jeszcze więcej szczegółów na jego temat. A tymczasem to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.